Od wydawnictwa Relacja dostaliśmy coś niecodziennego, przynajmniej jak na to wydawnictwo, bowiem jest to kryminał z nowej serii kryminalnej Relacji, Podejrzany X. My wcześniej już dostaliśmy tutaj taki prebook tej książki, więc ja ją też już przeczytałem. I już wiem, że będę was bardzo namawiać do tego, żebyście wy też sięgnęli po ten tytuł. To jest kryminał, thriller psychologiczny, w którym w zasadzie na początku my jako czytelnicy wiemy, kto popełnił zbrodnię, natomiast później śledzimy zarówno osobę, która popełniła zbrodnię i jej otoczenie oraz śledczych i sprawdzamy, jak im to śledztwo wychodzi, co tam jest nie tak, czemu jakiś alibi do końca się nie zgadza. No jest to bardzo ciekawe, bo w sprawę zaangażowany jest matematyk, więc jest tam trochę analiz,